Czy masz problem z łamigłówkami do gry Worms Revolution Extreme? Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój film dotyczący gry Worms Revolution Extreme. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Czarna owca. Na tym poziomie przeciwnik jest w ukryciu, ale samotny strzelec może go zniszczyć. Użyj go, by zapoczątkować reakcję łańcuchową. Kto wie, może się uda. Do dzieła! Startuję!
Laugh while you can, sweethearts. You're going from trash bags to body bags, and I want you to zip them up for me. The gloves are off here, anything goes. Straggler boy there is expendable. He knew the risks. Use him. Parts of this landscape have better tactical advantage than others. I won't lie, people are going to get hurt. You largely. But I don't like to see one of my worms look scared, so get out of my sight. You as well.
Move it.
Używam najpierw młotu pneumatycznego i zbieram pierwszą skrzynkę.
Achoo! Come on then. This'll do.
Zbieram elektromagnes drugim robalem i od razu go tutaj umieszczę
Hey!
w trybie odpychania.
Wasting my time. Move it.
Teraz palnik i zbieram kolejny elektromagnes.
Boring. Come on then.
Smocza kula.
Hadouken! First blood. Move it.
Stawiam drugi elektromagnes. Teraz w trybie przyciągania
Wasting my time. Come on then.
i teleportuję się, tak jak zasugerowali.
Cunning.
Reakcja łańcuchowa.
Cold. Peru. Struth.
I'm almost feeling the opposite of shame about you. From me, that's tantamount to a marriage proposal.
Winners!
Łamigłówka rozwiązana, dobra robota, Ephrio. W uznaniu twoich niezwykłych zasług przyznano ci złoty medal. Gratulacje! 40 kredytów za minutę, 20 sekund i 9 setnych. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!